Cześć widzowie, witam Was z testu publicznego. Jak sami widzicie, mamy tutaj czołgi, które sobie dzisiaj zagramy. Są to oczywiście czołgi po buffach, no i po nerfach. Zobaczymy sobie, jak się nimi gra. Pierwszą bitwę sobie zagramy obiektem 268. Jak sami widzicie, on przeszedł, no takie spore, można powiedzieć, zmiany. Mamy poprawiony czas celowania, mamy lepszą depresję działa, mamy lepszy silnik, sporo większą moc na tonę. Także zobaczymy sobie, jak nim będzie się teraz grało. Jak sami widzicie, mamy tutaj troszeczkę dowaloną załogę, sześcioperkową, fajne wyposażenie, wszystko tak na full. No wiadomo, że w normalnych warunkach tak pewnie bym tego czołgu nie miał zrobionego, ale że jesteśmy na serwerze testowym, to się możemy pobawić i fajnie sobie pograć, także przejdźmy do pierwszej bitwy, zobaczymy, jak nam pójdzie tym czołgiem. Taki mały off-top, widzowie, pamiętajcie, ja nie jestem żadnym profesjonalistą, gram sobie for fun, filmy są bardziej tworzone, żebyście się mogli z nich pośmiać, a nie żadne takie na poważnie. Nie mam tu żadnego sprzętu profesjonalnego, ani sam nie jestem jakimś profesjonalistą. Także pamiętajcie i miejcie to na uwadze, że to jest takie bardziej tylko, żeby się pośmiać, a nie wszystko tak na poważnie. No jak sami widzowie widzicie, mamy pierwszą bitwę na Miasto Duchów. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Czołg wydaje się ogólnie być ciekawy po tych zmianach. Bardziej mobilny. Ja oczywiście będę grał tak, jak potrafię najlepiej, czyli oczywiście bardziej w zwarciu niż na dystans, bo na dystans to snajpienie na pewno mi za dobrze nie wyjdzie. A że tutaj jest sporo takich, wydaje się, miękkich celów, to powinno być całkiem fajnie tu sobie postrzelać w mieście. O ile nie dostaniemy zaraz bomby. O, i dostaliśmy. Pięknie, widzowie, pięknie. Ale udało nam się oddać tutaj ładnie temu obiektowi Ebrowi. Ładny strzał za 970. No, to na tyle, widzowie. Oddaliśmy dwa strzały, 1700, także <laughs> jak sami widzicie, zmiany takie, a nie inne. Zagramy sobie jeszcze jedną albo dwie bitwy tym czołgiem, zobaczymy, jak nam pójdą inne. No jak widzowie widzicie, statystyki tej bitwy nie poszło nam za dobrze. Także nie ma co przedłużać, przejdźmy do kolejnej. I mamy kolejną bitwę, widzowie, jak sami widzicie, na klasztorze. No, mapa nie za duża, także coś tutaj może nam się uda. Spróbujemy na początku tutaj przysnajpić, może Ebr tutaj będzie jechał. Może coś uda się tam strzelić. Zaraz zobaczymy, bo tutaj CS-em też jedzie, to może i przeciwnicy będą jechać. A niestety, nie trafione, jeszcze nas wykryli. Tutaj nam ładnie weszło w tą ST2.
Tutaj nam kolejny ładny strzał wszedł. Dzięki tej depresji troszeczkę większej łatwiej było tu oczywiście strzelić. To fajnie. Tutaj nam się udało skontrować, ale niestety dwa strzały przyjęliśmy. O, widzowie, czy nam się uda go wymanewrować? Czy on nas wymanewruje? O, tutaj nam niestety nie siadło. Okej, udało się odbić. No i chyba go kończymy, widzowie. Także tutaj ładnie. I może jeszcze w tego Jocha jeden strzał nam się uda oddać. Udało się. Tutaj jeszcze, widzowie, statystyki. Jak sami widzicie, prawie 3 koła obrażeń. No nie był może na jakiś wybitny wynik, ale wiecie, jak ja gram, także tutaj jak dla mnie było spoko. Przejdźmy teraz sobie do omówienia Horika. No i mamy, widzowie, Horiego. Dostał on nerfa, który najbardziej boli, bo dostał go w celność, a jak sami wiemy, on potrafił wsadzić już kalafiory. Także tutaj może być, no ciekawie, zobaczymy. Jak wcześniej, jak sami widzicie, mamy go na fullu. Załoga sześcioperkowa, tutaj fioletowe wyposażenie. No wszystko, co się da, żeby był jak najlepszy. I w tym momencie, jak sami widzicie, mamy teraz 0,3 celności. Także no nie wydaje się być aż tak źle, no ale wiadomo, że przed nerfem był lepszy. No i mamy bitwę kolejną, widzowie. Jak sami widzicie, jesteśmy na linii Mannerheima. Zobaczymy, jak wyjdzie nam ta bitwa na tej oto mapie. Nie ma artylerii, także to jest spory plus. Pierwszy strzał, jak sami widzowie widzicie, we trójeczkę za 700 idealnie siadł, bardzo fajnie. Czyli jak widzicie, ta celność aż taka zła nie jest, da się coś tam, ale on też ma z nami problem, żeby nas trafić, także teraz nam ładnie weszło, widzowie, 740. O, no sami widzowie widzicie, niestety, to pogorszenie celności no jest odczuwalne, jest odczuwalne, niestety. A teraz udało się, weszło w tego leoparda. Udało nam się tego leoparda jeszcze trafić, ale no niestety jesteśmy oflankowani, bo jak cofniemy, też jest spora szansa właśnie, widzowie, że padniemy. No jak widzowie widzicie, tutaj mamy statystyki tej bitwy: 1500 odbitego, 2900 zadanych obrażeń. Także no byliśmy stosunkowo nisko, chociaż pod względem obrażeń byliśmy drudzy w teamie. Także jak widzicie, pierwsza bitwa Horiego tak wyglądała. Zagrajmy sobie kolejną, zobaczymy, jak ona nam wyjdzie. No jak widzowie widzicie, mamy kolejną bitwę. Tutaj już będzie ciężej, dwie artylerie na otwartej mapie, także tutaj może być różnie. Zobaczymy, jak nam wyjdzie.
No niestety widzowie, jesteśmy chyba na perma spocie, bo obrywamy tutaj, także nie fajnie. Udało nam się widzowie tą Manticorę pokarać za to spotowanie nas, niestety jeszcze żyje. Udało nam się tego konia strzelić, z podpaleniem niestety miał gaśnicę, ale ładnie weszło. To by nam bardzo pomogło. Udało się widzowie. Udało się, niestety ta Jaćka przeżyła. Także musimy się wycofać. No i został tylko Maus widzowie. Mamy koniec. Jak sami widzicie, koniec bitwy mamy 2800, 1600 ubitego, także on potrafi sporo odbijać. Byliśmy w miarę wysoko. Przejdźmy do ostatniego dzisiaj omawianego czołgu i będzie nim E4. No jak sami widzowie widzicie teraz, E4 dostała niezłego buffa, bo dostała tak. Do czasu celowania sporo skrócone, jak sami widzicie. Rozrzut podczas obrotu wieży też jest zmniejszony, to też jest bardzo fajne. Dostała mobilność fajniejszą, bo mamy teraz 12 prędkości do tyłu, moc silnika zwiększona na 950 koni i moc na tonę dzięki temu nam wzrosła na 1484, to też będzie na pewno fajne. I jeszcze nam zwiększyli do tego obrót wieży, także też już ciężej będzie wymanewrować ten czołg moim zdaniem. Ogólnie już wcześniej był ten fajny czołg, jak sami wiecie, na naszym drugim koncie mamy właśnie linię do niego i będziemy go sobie expili, także to będzie fajne. Także nie ma co chyba przedłużać, spróbujmy sobie zagrać teraz tym czołgiem. Mamy pierwszy strzał widzowie w to E50M, dziwnie się zachował. No i już nie ma kolegi. Dzięki naszemu trackowi jeszcze zyskaliśmy bardzo dużo... Aha. Aha, opener po prostu podczas jazdy nas trafia, także też fajnie, no ale co zrobimy? Okej, chyba widzowie się udało. Sytuacja zażegnana. Chociaż nadal trochę skacze ten ping, także to i tak nie jest jakoś wybitna sytuacja dla nas, niestety. Tutaj dzik niestety na nas, ale udało się go odbić. I w zwarciu raczej go powinniśmy pokonać, chyba że mamy ping, więc będzie ciężko. Dobra, ten nie żyje. Niestety ten type jest sporym problemem, udało się go odbić, bo nie wiem dlaczego mamy te lagi. Dobra, udało się go w końcu zabić.
No niestety widzowie, nie trafiliśmy, nie będę zganiał tego na lagi. To chyba był mój błąd. Statystyki, jak sami widzowie widzicie. Byliśmy wysoko, głównie dlatego, że zrobiliśmy prawie 5000 po spocie. Bardzo fajnie to nam <laughs> wyszło. Także to spoko. A teraz dajcie mi chwilę, zaraz spróbuję ogarnąć internet i zagramy jeszcze jedną bitwę. No i mamy widzowie kolejną bitwę. Wydaje mi się, że internet już ogarnąłem. Jak sami widzicie. Mamy bitwę z jedną artylerią, także nie powinno być aż tak źle. Pojedziemy sobie na miasto, bo na przepychacz to zakładam, że większość ludzi tam pojedzie. Jak teraz patrzę, to niewielu jedzie. No ale zobaczymy, pojedziemy na miasto. No to powiem wam tak widzowie, że przyjazd do miasta był chyba błędem. Niestety nie ma tutaj nikogo, także jedziemy dookoła, żeby sobie coś tam postrzelać. Bo tutaj ładnie trafiliśmy go, nie spodziewałem się tego widzowie. Za 748 weszło w tego CS-a, także fajnie. Teraz nam ładnie weszło. Mamy lodówkę tutaj widzowie, zmienimy sobie na HEK szybko. No niestety już tyle HP jej nie zostało. Szkoda. No i niestety widzowie, Grille był celniejszy od nas i szybszy. No i tutaj statystyki, jak sami widzowie widzicie, poszło nam słabo. Ale nie ma co się przejmować, zagrajmy sobie następną bitwę, zobaczymy jak ona nam wyjdzie. No i jak sami widzowie widzicie, mamy ostatnią mapę, bitwę na dzisiaj. Niestety nie udało nam się wylosować żadnej mapy po zmianach, także szkoda. No ale może w kolejnych odcinkach się coś uda, jak będziemy grali jeszcze na tym serwerze testowym. Jak sami widzowie widzicie, mamy tutaj delikatny problem, sporo wrogów, a my sami, esetka dopiero tutaj dojeżdża. Tutaj nam się udało go zgąskować, niestety już jedzie. Esetka za nas wszystko zebrała, niestety, szkoda, ale no. Tutaj kolejny ładny strzał, widzowie, niestety PZ Koł jeszcze nas obkrążył. No, osaczeni tutaj przez wrogów. A zostaliśmy tak naprawdę sami, tylko Conqueror jest na snajpie, a tutaj jeszcze Jadzia jedzie. Tutaj nam ładnie weszło w PZ-a. Tutaj w Jadźkę nam się udało trafić, a z Warciu raczej nas na bank przebije. No niestety widzowie, niestety. I Choriemu porosowało, no szkoda. No i mamy podsumowanie bitwy, jak sami widzicie, 2200 odbitego, 3800 zadanego. No szkoda tego, że Choriemu polosowało. Obyśmy przekroczyli te 4000. No tutaj lodówka, jak sami widzicie, 7 koła. No my drudzy, także też spoko. Pod względem obrażeń, tak to byliśmy trochę niżej.
No tak jak już wam widzowie mówiłem w tamtym ostatniej bitwie, zmiany moim zdaniem dla obiekta 268 i dla E4 bardzo pozytywne, dla Horiego aż tak dużo mu to nie zabiera. Szkoda, że nie zagraliśmy na tych nowych mapach, no ale może uda się w kolejnych odcinkach. A teraz dzięki za oglądanie, zostawcie suba, lajka. Do następnego.